No elo, ja jestem s00pcan. Witam wszystkich w odcinku pod tytułem Top 10 gier w 2021 roku. Będzie to lista nadchodzących gier, jakie ujrzą dopiero światło dzienne. Zapraszam do oglądania. Miejsce 10. Back 4 Blood. W miejscu 10 gra, która jest dość podobna do Left 4 Deada, a mianowicie Back 4 Blood, którego premierę możemy zobaczyć w roku 2021. Akcja gry toczy się po wybuchu epidemii, w którym większość ludzkości jest chora lub zarażona i zamienia się w ujeżdżonych, pozostawiając graczy w postapokaliptycznym świecie. Grupa weteranów zwanych Czyścicielami zbiera się, by odeprzeć zombie. Gra jest kooperacyjna dla 4 graczy i 8 graczy w trybie PvP z naciskiem na tryb wieloosobowy i powtarzalność. Nowością w Back 4 Blood są karty. Na początku każdego poziomu gracze muszą zbudować swoją talię kart, z której dostosowują różne elementy rozgrywki, takie jak modyfikowanie zdrowia, obrażeń i wytrzymałości gracza. Oprócz kart graczy są też karty zepsucia przeciwko graczowi, aby utrudnić jego postępy, które mogą przywoływać dodatkowych wrogów, aktywować efekty mgły i zwiększać rozmiar hordy. Miejsce dziewiąte. Beyond Good Evil 2. Na miejscu dziewiątym znajduje się Beyond Good Evil 2, którego premiera została przewidziana na rok 2021. Przygodowa gra akcji osadzona w otwartym świecie i rozgrywana z perspektywy trzeciej osoby. Ma bardziej tradycyjne elementy RPG. Gracz generuje postać, która rozpoczyna grę z niskiego poziomu zwanego levelem. Postać może być mężczyzną lub kobietą. Gra ma też szeroki zasięg eksploracji. Wykonując różne zadania, gracze poprawiają różne atrybuty, a także zdobywają statki kosmiczne i członków załogi, które z czasem mogą ulepszać. Odwiedzają planety, które mają własne społeczności, a wykonując zadania na tych planetach zdobywają nowe technologie lub inne aspekty ulepszania ich statków kosmicznych. Miejsce ósme. Evil West. Na miejscu ósmym musiał się znaleźć Evil West. Jest to pierwszoosobowa strzelanka oraz gra akcji, która łączy Dziki Zachód z mrocznymi, krwawymi potworami. Data premiery, z tego co nam wiadomo, jest jedynie określona na rok 2021. Gracze wcielają się w Jesse'ego Rentiera, jednego z ostatnich pozostałych agentów z linii ściśle tajnych łowców wampirów. Jest jedyną nadzieją ludzkości na pojawiające się mroczne zagrożenie, które budzi się z cienia w trybie fabularnym. W brutalnie wybuchowej walce rozpętuje się piekło za pomocą broni palnej, rękawicy napędzanej błyskawicami i gadżetów, które można ulepszać. W Evila Westa możemy grać zarówno sami, jak i ze znajomymi. Twórcy też zadbali o to, by gracze mogli swobodnie eksplorować mapę. Miejsce siódme. Tom Clancy's Rainbow Six Quarantine. Miejsce siódme zajmuje Tom Clancy's Rainbow Six Quarantine. Premiera tej gry została zaplanowana na rok 2021. Jednak nie znamy dokładnej daty premiery. Jest to gra, która kładzie duży nacisk na pracę zespołową, precyzyjne strzelanie i wykorzystywanie zniszczalnych środowisk. Gracze muszą stawiać czoła całkowicie nowej odmianie zmutowanego pasożyta pochodzącego z innego świata. Zarażą ludzi i wszystko, co ich otacza, będąc najbardziej zabójczym i trudnym do pokonania przeciwnikiem, z jakim przyszło im się zmierzyć. Miejsce szóste. Diablo 4.
Na miejscu szóstym Diablo 4, którego premiera plasuje się na rok 2021. Akcja gry została osadzona w sanktuarium i jest to piekielna kraina, w której demony przejęły kontrolę. Ma to być świat przesycony mrokiem i brudem, co będzie regularnie podkreślane przez obskurne lokacje, jakie przyjdzie nam zwiedzać podczas grania. Producent w dosyć ciekawy i odważny sposób podchodzi do tematu PvP. Według twórców starcia pomiędzy użytkownikami nie będą zbalansowane i sprawiedliwe. Chcę w ten sposób pokazać, że wchodząc do świata Diablo 4 musimy liczyć się z zagrożeniem czyhającym na nas na każdym kroku. Podczas rozgrywki gracze otrzymują możliwość modyfikowania wyglądu swojego bohatera poprzez zmianę fryzury, koloru skóry, znaków charakterystycznych na twarzy oraz innych akcesoriów ozdobnych. Miejsce piąte. Battlefield 6. Wśród najbardziej wyczekiwanych gier na miejscu piątym nie mogło zabraknąć kolejnej części Battlefielda 6, którego premiera plasuje się na wakacje 2021 roku. W nowej części będzie można zauważyć animacje twarzy, które będą bardziej realistyczne niż poprzednio. Tym razem pola bitew staną się jeszcze większe, potencjalnie z większą liczbą graczy, chociaż nie jest jasne, czy Battlefield 6 zdecyduje się na bardziej nowoczesne, czy bardziej tradycyjne ustawienie. Andrew Wilson z EA powiedział, że gra będzie oznaczać powrót do totalnej wojny militarnej. Kolejna wersja tej gry na pewno przypadnie do gustu fanom wojen i strzelanek. Miejsce czwarte. Ark 2. Na miejscu czwartym znajdziemy grę, która jest połączeniem Parku Jurajskiego, Monster Hunter, God of War oraz Szybkich i Wściekłych, a mianowicie jest to Ark 2, w którym główną twarzą oraz producentem gry zostaje Vin Diesel. Data premiery nie jest jeszcze znana, ale przewidywana jest na przełom roku 2001 a roku 2002. To kontynuacja pierwszej części sandboxowej gry survivalowej, która po raz pierwszy została wydana na PC w 2015 roku. W Ark jest wiele różnych dinozaurów, ale także inne prehistoryczne lub w inny sposób wymarłe stworzenia, które możesz nie tylko przekształcić we własne duże zoo, ale także jeździć i rozmnażać. Nie jest to jednak zabawne, ponieważ przetrwanie, do którego wskazuje tytuł gry, jest kluczowym punktem doświadczenia. Miejsce trzecie. Far Cry 6. Tropikalna wyspa, bezwzględny dyktator i rodzący się ruch oporu. Brzmi jak wstęp do dobrej strzelanki? To taką właśnie zapowiada się Far Cry 6. Nie zabraknie szerokiego arsenału oraz możliwych terenów do eksploracji. Fabuła zabierze nas w centrum rewolucji, trwającym na tropikalnym jarze. Tamtejszy prezydent ma zamiar przywrócić krajowi dawną chwałę, a zarazem przygotować syna do tego, aby w przyszłości zajął jego miejsce. Po drugiej stronie barykady stanie Dani Rojas, w jego rolę męską lub damską trzeba będzie się wcielić, prowadząc do walki partyzantów. Premiera tej gry jest przewidziana na 18 luty 2021 roku. Miejsce drugie. Resident Evil Village.
Na miejscu drugim możemy znaleźć kolejną część Resident Evila. Jest to seria najbardziej znanych i najwyżej ocenionych horrorów do tej pory. Premiera została przewidziana na 7 maja 2021 roku. Podobnie jak poprzednia część gry oferuje nam widok pierwszoosobowy oraz kładzie większy nacisk na eksplorację całej mapy. Twórcy gry także dają nam możliwość craftingu różnych przedmiotów. Fabuła jest kontynuacją poprzedniej części, a mianowicie Ethan i jego żona Mia zamieszkali w nowych miejscu. Niedawno na świecie pojawiła się ich córeczka, której para stara się poświęcać jak najwięcej swojego czasu. Kiedy wydaje się, że koszmary przyszłości ich nie dosięgają, rodzinę dotykają kolejne nieszczęścia. Miejsce pierwsze: Dying Light 2. Miejscem pierwszym jest wyczekiwana przez dużą publikę gra Dying Light. Jest to druga odsłona jednej z najbardziej popularnych i rozpoznawalnych polskich serii gier. Nie wiadomo, kiedy będzie mieć ona swoją dokładną premierę, ale jest przewidywana na rok 2021. Dying Light, tak jak poprzednia wersja, jest grą akcji z elementami zręcznościowymi, w której sterujemy bohaterem z pierwszej osoby. Akcja gry toczy się 15 lat po wybuchu epidemii zombie w The City. Gracze muszą podjąć walkę z żywymi trupami, a także ludźmi. W nadchodzącej produkcji zobaczymy także ulepszone animacje postaci, czy rozwinięty system modyfikacji uzbrojenia. Gra wydaje się bardzo interesująca i na wysokim poziomie, dlatego została przeze mnie wyróżniona na pierwszym miejscu. Film dobiegł końca. Jeżeli Ci się spodobało, zostaw lajka, a jeżeli chcesz być na bieżąco, to zostaw suba. Jeżeli masz jakiś pomysł na kolejny film, napisz komentarz. Był z Tobą s00pcan, trzymaj się, pou!